Dzisiaj zrobimy roladę jabłkową z biszkopta. Będziemy potrzebowali mąka. Ja używam manitoby, bułki tartej trochę, cukier, troszeczkę wody, żółtka, proszek do pieczenia, cynamon, białka i kamień winny do białek. Zaczynamy od przygotowania od przygotowania jabłek. Posypiemy lekko bułką tartą. Dobra. I układamy jabłka. Jabłka układamy nie do samego końca, bo tu będzie koniec rolady. Tak przygotowane jabłka posypujemy cukrem. Teraz posypujemy cynamonem. Jak ktoś nie lubi, można pominąć. I bierzemy się za ubijanie białek. Mamy tu białka z sześciu jaj. Dajemy jedną czwartą łyżeczki kamień winny. Jest to wodorowian potasu. Białka nam się wtedy ubiją bardzo szybko. Dajemy tego szczyptę. I zaczynamy ubijać. Jak białka już nie wylatują, dajemy teraz cukier partiami. Bezę mamy ubitą. Dodajemy teraz sześć żółtek tych jajek. Teraz przygotowana masa, do przygotowanej masy dodajemy mąkę. Już nie ubijamy.
I dokładnie wymieszamy. Teraz dodajemy trzy łyżki wody. Raz, dwa, trzy. I znowu wymieszamy. Tak przygotowaną, przygotowaną masę wykładamy na jabłka i rozprowadzamy po jabłkach. Musimy lekko uderzyć i wkładamy do piekarnika nagrzanego na sto, do stu osiemdziesięciu stopni na dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Rolada była w piekarniku trzydzieści minut. Trzeba uważać, bo jest gorąca. Posypujemy teraz cukrem pudrem całość. Po to posypujemy, żeby nam się nie przykleił papier. Przykrywamy papierem. Zakładamy rękawiczki, bo to jest gorące. Przykrywamy drugą i odwracamy. I z góry zdejmujemy. Z góry zdejmujemy. Teraz przekładamy wszystko na, na deskę. I zdejmujemy z góry papier. Jabłka, które się przykleiły, odklejamy. O. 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 I tak przygotowaną roladę zawijamy. Ten koniec bez jabłek jest na końcu, z tej strony. To z tej strony zaczynamy zawijać.
Proszę bardzo. I mamy roladę. Roladę po przełożeniu znowu posypujemy cukrem pudrem. I możemy udekorować. Mamy trochę mięty i wkładamy. Raz, dwa i trzy. Dekorujemy według swojego upodobania. Można kremem, truskawkami, malinami. Dobra. Gotowa.